Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczu działaj kropka p l. Proszę Państwa, dzisiaj w ramach cyklu zwycięstw frankowiczów z Nordea Bank, obecnie P K O B P, przedstawiamy Państwu bardzo ciekawe orzeczenie, które zapadło dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku przed Sądem Okręgowym we Wrocławiu. Sąd Okręgowy we Wrocławiu unieważnił umowę Nordea Bank. Była to umowa Nordea Bank denominowana, zgodnie z którą frankowicze uzyskali ponad osiemdziesiąt sześć tysięcy franków szwajcarskich. Sąd w swoim uzasadnieniu stwierdził po pierwsze, że niedookreślona i nieokreślona była suma udzielonego kredytu, ponieważ tak naprawdę kredyt był denominowany, podany w umowie we frankach szwajcarskich, a Frankowicz na koniec dnia nie wiedział, jaką kwotę kredytu uzyska, bowiem różnice kursowe, o których zaraz powiemy, powodowały, że ta wartość w złotówkach była całkiem inna. Kolejny ważny argument, który Sąd Okręgowy we Wrocławiu, unieważniając umowę Nordea Bank, potwierdził, to stwierdził, że w umowie znajdowały się klauzule abuzywne. Klauzule te, czyli niedozwolone klauzule, powodowały, że bank stosował po pierwsze własną tabelę kursów, po drugie stosował różne kursy do wypłaty kredytu i do uzyskiwania spłat rat kredytu od frankowicza. Te kursy wa- warto wskazać również, że Sąd Okręgowy podkreślił, że te kursy walut, między innymi franka szwajcarskiego, były ustalane jednostronnie przez bank. Proszę Państwa, sąd po analizie takiej umowy, po stwierdzeniu tych klauzul abuzywnych, po stwierdzeniu niedookreślenia wartości i sumy kredytu udzielonego, stwierdził, że umowa nadal nie może istnieć. W związku z tym wykreślił te zapisy abuzywne i unieważnił całą umowę. Warto wskazać również, że w tym procesie był to proces, w którym frankowicze niestety nie mieli możliwości spłaty kredytu, a zatem zaprzestali jego spłaty i to bank wystąpił przeciwko frankowiczom. Wezwany przez sąd w tej sprawie biegły sądowy potwierdził natomiast, że w chwili, kiedy zaprzestali płacenia rat kredytu frankowicze, cały kredyt przy unieważnieniu umowy został spłacony.
A zatem ta umowa przestała istnieć i zobowiązanie frankowicza wobec banku również przestało istnieć. Proszę Państwa, w naszej ocenie kolejny wyrok korzystny dla frankowiczów potwierdza, że zarówno kredyty denominowane, jak i indeksowane udzielane przez Nordea Bank podlegają unieważnieniu bądź odfrankowieniu. Dlatego frankowicze nie mają na co czekać, muszą działać, podejmować działania i my jako Szołajski Legal Group wspieramy frankowiczów, pomagamy w procesie sądowym i zachęcamy do działania. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.